Funny Game. Dzień dobry widzowie, zanim zaczniemy, dzisiaj pokazuję kilka rzeczy w notatniku i notepadzie, jak pewnie widzieliście, znaczy będziecie widzieć, to zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, ja na nie odpowiadam i zostawcie tą subskrypcję na serio, bo wiem, że dużo osób ogląda, ale nie daje subskrypcji. A warto, bo w sumie teraz nagrywam kilka tych odcinków i w sumie mi się podobają, chociaż nie mam zawsze kontentu, <laughs> jakbym się dziwił. A ten odcinek, co mówiłem, że ma być dziś z jakiejś gry, to chodziło mi, że mi chciałem pobrać od Da Vinciego grę, którego w sumie mówię, że dobrze tam pokazuje. W sumie przez to zacząłem programować w notatniku, ale to inna sprawa, więc taki szybki wstęp. A jeszcze takie małe wklejenie reklamy. Wejdź na KeyDropa, taką można powiedzieć stronę, jeżeli lubicie gry, jakieś tam skiny i tak dalej. I za darmo możecie otwierać darmowe skrzynki albo kupić skrzynkę i wylosować coś ciekawego. Macie teraz mój tutaj kod promocyjny, za który dostaniecie 2 złote na koncie, na chodzi KeyDropie. Ja się teraz żegnam, bo to w sumie tyle chciałem powiedzieć. Życzę wam miłego losowania i oglądania. Ja się z wami żegnam teraz ja się pojawiam w przyszłości, więc... Dzień dobry w dzisiejszym odcinku z programowania. Dzisiaj pokażę właśnie jeden z chodzi takich kodów. Tu mam teraz właśnie pokazany. Pokażę go całego za chwilę. Od widza, którego... Czekajcie, którego zaraz przypnę. Chcę mieć tylko dobry moment. O, teraz ma czarny ekran, teraz jest pokazany, więc idealnie będzie pasowało. Dziękuję za taki kod. Miałem go kiedyś pokazać, ale niechcący chyba go usunąłem. I szczerze, jak go sprawdzałem, to akurat tak zbytnio nie wiem, jak on ma działać. Znaczy, widzę, co on robi, wiem, o co chodzi, ale jak sprawdzałem na przykład, to na przykład nie chciałem wkleić do swojej gry, żeby zobaczyć, jak to by działało, właśnie jakby to działało, to coś nie działało. Właśnie będę sprawdzał to później. Ale jeszcze, jak pewnie zobaczyliście w tytule, jest też Notepad, którego już tu mam naszykowanego. Zaraz go włączę, ale po tym. Więc dziękuję. Gra, no. Kod, jak widzicie, zaczyna się małpa echo off. Jak zwykle, przecież trzeba taki mieć. Wkleję go w opisie. Wkleję go w opisie, żeby na przykład, jeżeli ktoś by chciał, może sobie skopiować, też wkleję, właśnie też napiszę, kto jest twórcą właśnie tego właśnie programu, kodu. Może kodu lepiej będzie zabrzmiało.
No i w sumie nie ma co się dziwić, znaczy tutaj jest w ogóle jak się to nazywa, czyli kod, kolorowy kolor test. Ale w sumie nie ma co się tu dziwić, mogę wam nawet pokazać, jak to wygląda, kiedy się to włączy. Znaczy mamy tu ustawione, jak tutaj widzicie, zaraz pokażę całe, więc sobie, o. Tak wygląda całe, chodzi tutaj, to co nie widzicie tam właśnie przed chwilą pokazałem. Jeżeli coś, to możecie cofnąć sobie ten, wziąć. Tutaj oczywiście jest, no start, żeby po prostu zadziałało. I jest w sumie właśnie te kolory, czekajcie, ja tu miałem te kolory, teraz nie wiem, który się pokaże. Pokaż się ten, czekajcie, pum, pum. To nie bierze, no to czas, jeżeli to wezmę, to nie, to nie bierzmy. No to właśnie później pokażę, na przykład mamy to 0C, czyli to było czarno, znaczy jaki 0? Znaczy czekajcie, C to było jasno-czerwone, znaczy jasno-czerwone, tak, to jest jasno-czerwone. E to było jasno-żółte, czyli to jest w sumie, to wszystko działa, jest tutaj, to jest na żółto, więc jeżeli byśmy to zmienili na przykład na, a uznajmy, że na przykład chcę na A, a wyjście na czerwono, więc tak, znaczy uznajmy, że informacje na błękitny, a na zielony właśnie start. Czerwone są tutaj, więc, znaczy nie czerwone, jakie, kurczę, zapominam. Żółte, tak? Nie, czerwone, żółte to były. E było żółte? Tak. No to ustalmy, że... Nie, no dobrze, wiecie, o co mi chodzi, więc uznajmy, że D. I zaraz to zapiszę i wam pokażę. A, nie widzieliście do końca, zaraz, czekajcie, wezmę wam w dół. O, jak widzicie, tak wygląda tutaj kod, który pozwala właśnie na ustalenie kolorów. Później mamy to i dalsze, żeby po prostu działało, więc macie to całe już. W opisie będziecie mieć napisane, więc radzę wam zobaczyć. Jeżeli nie chce wam się na przykład samego pisać po prostu z tego, co tutaj widzieliście. No i teraz to mam, poczekajcie, zapiszę tylko, zapisz. Mamy więc to. Tylko wyjdę z tego programu. O, i jeszcze raz go włączę, gdzie ja miałem to. No i teraz pokażę wam, kurczę, nie to.
A, zapisałem to w tym. Poczekajcie. Nie, zaraz, czym ja... Zapisz jako... Poczekajcie, sprawdzę, w czym ja to zapisałem. Czy mi... Tak, zapisałem to w tym, więc chciałem zapisać w bat. Tylko że widz 1 chodzi, napiszę sobie, żebym wiedział, że to jest ta inna. I teraz powinno być, zaraz, zaraz zobaczę. Jest, o. I teraz wam tu włączę. No i widzicie, nawet kolorowo jest, więc to wychodzimy, to wychodzimy. Te kolory teraz zobaczyliście, ale dobrze. Nie tą grę, nie, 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 nie. Tą wyłączyć jeszcze później, ją zobaczycie tą. Znaczy to nie jest gra, ale widzicie, można sobie ustalić kolory jak chcecie. Czyli coś można zrobić podobnego. Po prostu chodzi z tekstem. Więc bardzo dziękuję, zajęło to 5 minut, więc super wytłumaczenie. Teraz reszta odcinka to już jest z Notepada, którego już tu wam włączam. Tylko muszę... Ja to kiedyś pokazywałem na moim odcinku, powiem jedynie. Kiedy to właśnie widzicie tą grę, za chwilę tylko zrobię coś. Więc cóż, wracam, więc cóż, niestety nie mogę, ale ja wam wkleję. Myślę, że widzicie, ja tam wam wkleiłem. I teraz powiem wam tak, jak widzicie tam pewnie wszystko tam napisane, kurczę, co to za echo, coś tam, tak dalej. Ja wam wytłumaczę, o co chodzi, bo to jest dalsza część. Czyli tutaj zrobiłem bota, który odpowiada na pytanie. Jak widzicie, jest tam, teraz nie mogę wam pokazywać, bo w sumie nie widzicie, ale wy będziecie to chyba widzieć. Chodzi w montażu, tam wam wkleję i będę opowiadał. Jest takie coś jak, właśnie widzicie, echo off, jak to się zawsze zaczyna, nawet na notepad plus plus, nie plus plus plus, pomyliłem się w C plus. No ale wiecie, o co mi chodzi. Notepad plus plus, tutaj mamy echo off, małpa echo off. Później mamy dwukropek lop, żeby zadziałało, echo kropka. Znaczy ja postawiłem echo kropka, znaczy nie wiem jak to zbytnio, ale później mamy set, ta kreseczka P, H, O, myślę, że widzicie, że tam jest przed P jeszcze coś. Równa się i właśnie ten znak. I teraz wpisujemy prosty po prostu ten, czyli echo Echo i to jest procent ho, procent find, ta kreseczka i tu napiszemy w tym. Piszemy te dwie kropeczki, nie wiem, gdzieś cudzysłów, o. Cudzysłów bierzemy i później tam piszemy, co musi napisać osoba. Czyli ja ustaliłem na początku, jak widzicie, cześć, później znowu cudzysłów i ten znak wyższości chciałem powiedzieć, ale nie wiem jak to zbytnio. No i te dwa znaki, co nie? Później się bierze null, czyli usuwanie, znaczy null, to tam było coś takiego. Miałem to gdzieś zapisane. Muszę robić scenariuszem. I właśnie te, co na przykład jest na przykład, jak pewnie kojarzycie bajki, na przykład Tom i Jerry, to jest tam zamiast i jest napisane to właśnie ten symbol jest na siódemce, jego mam, chyba wy też, więc kurczę, na kabel wjechałem. I później piszę echo hej, czyli odpowiedź. Teraz wam pokażę, jak to w grze wygląda. Jak pewnie widzieliście, tam też jest link, ale wiecie co chciałem, choć chciałem przetestować, czy to działa, że z linkiem. Nie wiem, czy widzicie. O, widzicie? No to napiszmy te cześć. Coś mi się zacięło. Zaraz, czy wy widzicie? Tak, widzicie. Ja tu też chcę widzieć, czy wy też widzicie właśnie to. Napiszmy. Napisało nam hej. Czekajcie, jak tam się wpisywało, bo ja to mam wszystko... Nie pamiętam zbytnio, mogę tego nie gasić. Notepad. Ten odcinek będzie dłuższy, ale troszeczkę powycinam i tak dalej. Pisało się... O, dobrze, to się pisało inaczej. No i w sumie to jest taki, można powiedzieć, że postanowiłem sobie zrobić taki easter egg. I dużo tu jest rzeczy związanych chodzi ze mną, co ja robiłem w prawdziwym życiu, ale to nie, to tak zbytnio nie obchodzi. Znaczy obchodzi. Zrobiłem, o widzicie, tu jest ten dziwny znak, bo tu wziąłem sobie, patrzę teraz. I tu jest Ż, a nie może być polskich znaków. Więc tak, zaktualizować, napiszmy kto i tu kto jest nastolatek, który widzicie, jest to ten, ale uczy się na nie programować. I teraz na przykład jest też na przykład z moim kanałem.
Oj. I tu jest na przykład odpowiedź, i tu link nawet, że można sobie skopiować. Ale to ten. I to w sumie tyle. Chodzi, mam tu dokładnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 22 odpowiedzi. I jeszcze pod koniec trzeba napisać pauza, ten 0, got lop. Więc chyba wszystko zrozumiane jest. Ja się z wami żegnam. Jak zwykle zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Ja na nie odpowiadam. Ja to jeszcze wkleję na początku. Właśnie to, co właśnie przed chwilą mówiłem. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!